Bajkowy kalendarz adwentowy z kanałem BajoBajki codziennie o godzinie 19. 2 grudnia. Zimowy elf i magiczne babeczki. W małej, ośnieżonej wiosce położonej u stóp wielkich górskich szczytów żył sobie zimowy elf o imieniu Eryk. Eryk był najmniejszym elfem w całym Królestwie Lodu. Miał długie, białe włosy, które śniły jak świeżo spadły śnieg, a jego skóra była gładka i delikatna jak płatki śniegu. Kiedy nadchodził czas adwentu, Eryk był zawsze niezwykle podekscytowany, ponieważ był odpowiedzialny za przygotowanie magicznych babeczek, które niosły radość dzieciom na całym świecie. Pewnego zimowego wieczoru w drugim dniu adwentu Eryk postanowił, że w tym roku pragnie nauczyć dzieci, jak robić te elfie babeczki. W tym celu zorganizował wielki konkurs w swojej wiosce, zapraszając wszystkie dzieci z okolicy. Z wiadomością o tym wydarzeniu rozeszły się plotki o całej wiosce, a dzieci z niecierpliwością czekały na możliwość poznania tajemnicy babeczek. O zmierzchu przy blasku świec dzieci zebrały się w przytulnej chatce Eryka. Elf z uśmiechem powitał je serdecznie i zawołał: Witajcie, moi drodzy! Dziś nauczymy się robić najpyszniejsze magiczne babeczki, jakie kiedykolwiek jedliście! Dzieci z entuzjazmem przyklasnęły. Eryk przyniósł ze sobą wielką srebrną miskę, worek mąki, cukru i magicznych składników. Z początku jednak dzieci były nieco zdziwione. Magicznych składników? Zapytał jedna z dziewczynek. Eryk uśmiechnął się tajemniczo. Tak, mamy tu kilka eliksirów szczęścia i radości, które sprawią, że nasze babeczki będą nie tylko smaczne, ale także pełne magii. Z entuzjazmem dzieci zaczęły pomagać elfowi. Z wielką starannością odmierzały składniki i wlewały je do miski. Eryk pokazywał każdemu, jak mieszać ciasto. Jego głos był jak śpiew ptaków w wiosenne poranki. Pamiętajcie, mówił Eryk, w trakcie mieszania należy dodać trochę miłości i radości, wtedy babeczki będą miały wyjątkowy smak. Dzieci kiwnęły głowami, a w ich oczach widać było zauroczenie, gdy dodawały składniki. Eryk dodał kilka kropli eliksiru szczęścia, a w pomieszczeniu uniosła się intensywna, słodka nuta. Smaki i zapachy splatały się w powietrzu, dając wszystkim wyjątkowe wrażenia. Po wymieszaniu ciasta mały elf zorganizował formowanie babeczek. Dzieci tłoczyły ciasto do foremek, a Eryk nauczył je, jak tworzyć różne kształty: choinki, gwiazdy i bałwanki. Każda babeczka była nie tylko smaczna, ale wyglądała jak dzieło sztuki. Kiedy wszystkie babeczki były gotowe, Eryk otworzył piekarnik. Z jego wnętrza wydobywał się magiczny zapach. A gdy babeczki się upiekły, cała chata była wypełniona nowym, niepowtarzalnym aromatem. Dzieci klasnęły w dłonie z radości.
W końcu przyszedł czas na degustację. Eryk zabrał jedną babeczkę, delikatnie ją udekorował, po czym podał każdemu z dzieci. Każdy kęs był prawdziwą magią. Słodkie smaki rozchodziły się po ustach, a radość wypełniała serca. Pamiętajcie! Zawołał Eryk, uśmiechając się do dzieci. To nie tylko babeczki, to magiczne chwile, które dzielimy z innymi. Sztuka pieczenia może być najpiękniejsza, gdy robimy to w towarzystwie przyjaciół. Dzieci w tym momencie zrozumiały, że nie tylko chodzi o jedzenie, ale o miłość i radość, które można podzielić. W ten sposób zimowy elf nauczył ich, że magia tkwi w prostych rzeczach. I tak w małej, ośnieżonej wiosce każde dziecko odebrało nową umiejętność i ciepło wspólnych chwil. A gdy nadeszła noc, wszystkie dzieci zasnęły z uśmiechami na twarzach, marząc o kolejnych magicznych babeczkach. I tak zakończyła się ta zimowa przygoda, a magia Eryka kontynuowała swój bieg w sercach dzieci. Dobranoc! Bajkowy kalendarz adwentowy z kanałem BajoBajki codziennie o godzinie 19. Do zobaczenia!